Mógłbyś dać jej świat, a i tak by jej to nie obeszło. To gorzka pigułka do przełknięcia, ale taka jest prawda. W tym filmie mówimy o brutalnej rzeczywistości, z którą większość mężczyzn nie chce się zmierzyć. Kobiety nie dbają o wszystko, co dla nich robisz. Mógłbyś kupować jej prezenty, rozwiązywać jej problemy, być przy niej 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, ale jeśli nie dajesz jej tego, czego naprawdę chce, to wszystko nie ma znaczenia. Odejdzie, straci zainteresowanie lub zacznie traktować cię jak kogoś, kogo można zastąpić. A ty będziesz siedział i zastanawiał się, po tym wszystkim, co dla niej zrobiłem, jak mogła tak po prostu odejść. Witaj na kanale, na którym mówimy do mężczyzn z jasnością, prawdą i bez owijania w bawełnę. Dzisiejszy temat jest niewygodny, ale konieczny. 5 rzeczy, których kobiety naprawdę pragną i dlaczego cały twój wysiłek jest niczym bez nich. Nie chodzi tu o nienawiść do kobiet. Chodzi o ich zrozumienie. Ponieważ w momencie, gdy pojmiesz, co tak naprawdę jest ważne dla kobiety, pod wszystkimi uprzejmymi słowami i cytatami z mediów społecznościowych, przestaniesz tracić czas, energię i pieniądze na rzeczy, które nie przynoszą rezultatu. Więc dlaczego tylu dobrych mężczyzn jest wykorzystywanych? Bo wierzą, że bycie miłym, lojalnym i hojnym automatycznie ją do nich przekona. Ale przyciąganie nie działa w ten sposób. Kobiety nie zakochują się w wysiłku, zakochują się w wpływie. Ten film zerwie zasłony iluzji. Koniec ze zgadywaniem. Koniec z nadzieją, że bycie dobrym facetem wystarczy. Omówię 5 podstawowych rzeczy, których kobieta naprawdę oczekuje od mężczyzny. A kiedy to zrozumiesz, przestaniesz dawać z siebie za dużo i zaczniesz się wyróżniać. Przeanalizujmy to krok po kroku. Numer 1. Wysiłek nie równa się pożądaniu. Mężczyźni są wychowywani w przekonaniu, że im więcej wysiłku włożą, tym bardziej zostaną docenieni. To prawda w sporcie, w szkole i w biznesie. Ale jeśli chodzi o kobiety, ta logika może działać na twoją niekorzyść. Kobiety nie pragną mężczyzny automatycznie tylko dlatego, że bardzo się stara. W rzeczywistości zbyt duży wysiłek, zwłaszcza na początku, może sprawić, że będziesz wyglądał na zdesperowanego, emocjonalnie potrzebującego i niskiej wartości, a to nie jest atrakcyjne. Niewygodna prawda jest taka, Że to, że robisz dużo, nie oznacza, że ona cokolwiek do ciebie czuje. Pożądanie jest emocjonalne, nie jest logiczne. Ona nie myśli, wow, pisze do mnie SMS-y każdego ranka i kupił mi obiad 2 razy. Chyba powinnam go teraz lubić. To nie tak działa. Ona chce czuć pociąg do ciebie, którego nie potrafi wyjaśnić. A ten pociąg nie bierze się z wysiłku. Bierze się z obecności, pewności siebie i nieprzewidywalności. Oto jak to wygląda. Facet poznaje kobietę i zaczyna robić dla niej wszystko. Oferuje podwózki, kupuje prezenty, zasypuje ją komplementami i odpowiada na każdą wiadomość w ciągu sekund. Myśli, że pokazuje jej, jak poważny i zaangażowany jest. Ale z jej perspektywy to jest dziwne, za dużo, za wcześnie. Zaczyna się zastanawiać, dlaczego tak się stara, czego ode mnie chce, dlaczego nie ma nic innego do roboty. Teraz porównaj to z mężczyzną, który się nie przemęcza. Okazuje zainteresowanie, ale się przed nią nie płaszczy. Ma własne życie, własny rytm. Angażuje ją bez próby zaimponowania jej. Ten mężczyzna budzi jej ciekawość. Coś czuje, a to uczucie zamienia się w przyciąganie. Lekcja jest prosta. Wysiłek bez wpływu to zmarnowany ruch. Nie ocenia się cię po tym, ile robisz, ale po tym, jak sprawiasz, że ona się czuje. Na tym buduje się pożądanie. Pracuj mądrzej, a nie ciężej, bo gdyby sam wysiłek wystarczał, każdy miły facet byłby już żonaty. Numer 2. Pragnie władzy emocjonalnej, a nie obecności. Oto coś, czego większość mężczyzn nigdy nie pojmuje. Kobiety nie zakochują się w mężczyźnie, który daje im najwięcej. Zakochują się w mężczyźnie, który sprawia, że czują najwięcej. Nie chodzi o to, co jej wręczasz. Chodzi o to, jak na nią wpływasz emocjonalnie. Wielu mężczyzn myśli, że może kupić lojalność lub miłość prezentami, przysługami lub ciągłą uwagą. Zakładają, że jeśli będą ciągle dawać, ona dostrzeże ich wartość i ich wybierze. Ale prawda jest taka, że kobiety pragną emocjonalnej przewagi w związku. Chcą czuć, że mają twoją uwagę, twoje skupienie, twoją energię, ale bez pełnej kontroli nad nimi. To jest dynamika władzy, a większość mężczyzn oddaje tę władzę, nawet sobie z tego nie zdając sprawy. Mógłbyś wydawać na nią pieniądze, planować każdy szczegół jej urodzin i traktować ją jak królową, a ona i tak może czuć się emocjonalnie odłączona. Dlaczego? Ponieważ nie chodzi o rzecz, którą dajesz. Chodzi o uczucie, które ma, gdy jest w twoim pobliżu. A jeśli czuje, że ma całą kontrolę, całą pewność, całą emocjonalną przewagę, szybko traci zainteresowanie. Ona nie chce być ubóstwiana. Chce być stymulowana, chce emocjonalnej przejażdżki, a nie idealnej rutyny. Przewidywalność nie jest romantyczna.
Zaangażowanie emocjonalne jest. Chce czuć napięcie, ciekawość, oczekiwanie, chce takiego połączenia, które trochę trzyma ją w niepewności, a nie mężczyzny, który próbuje zdobyć jej aprobatę w każdej sekundzie dnia. W tym miejscu większość mężczyzn popełnia błąd. Mylą zapewnianie kobiecie bytu z zadowalaniem jej emocjonalnie. To dwie różne gry. Możesz być hojny, nie będąc słabym. Możesz być kochający, nie będąc przewidywalnym. I możesz sprawić, że poczuje się bezpiecznie, nie dając jej pełnej kontroli. Kiedy kobieta przyzwyczaja się do tego, że ty dajesz wszystko i nie oczekujesz niczego, nudzi się, zaczyna widzieć w tobie kogoś, kim może zarządzać, a nie kogoś, kogo pożąda. A kiedy tracisz tę emocjonalną przewagę, przyciąganie cicho zanika. Zrozum to, kobiety chcą czuć się emocjonalnie żywe. Chcą, żebyś je poruszał, a nie tylko dobrze traktował. To mężczyzna, który potrafi wzbudzić w niej coś w środku, sprawia, że do niego wraca. Przestań próbować kupować to, co można zarobić tylko poprzez obecność, nieprzewidywalność i głębię emocjonalną. Numer 3. Mili faceci to jej siatka bezpieczeństwa, a nie jej wybór. Słyszałeś to już wcześniej. Bądź miły, bądź pełen szacunku, bądź przy niej. Brzmi jak dobra rada, prawda? Na papierze to ma sens. Ale w świecie rzeczywistym tak zwany miły facet nie jest wybierany, jest wykorzystywany. Bądźmy szczerzy, miły facet to emocjonalne koło zapasowe. Facet, do którego dzwoni, gdy wszystko się wali, słucha, wspiera, daje bez pytania i czeka. Czeka, aż w końcu go zauważy. Ale głęboko w środku nawet on wie, że nie jest jej pierwszym wyborem. Jest po prostu tym bezpiecznym. I kobiety doceniają miłych facetów. Powiedzą, jest taki słodki. Albo zawsze jest przy mnie. Ale zauważ, że mówią to jednocześnie pisząc do kogoś innego, do kogo naprawdę czują pociąg. W tym tkwi problem. Bezpieczeństwo i przyciąganie nie zawsze mieszkają w tym samym domu. Możesz być facetem, który daje jej wszystko, a nadal nie być mężczyzną, który sprawia, że ona coś czuje. Mężczyzna, o którym marzy, myśli, którego pożąda. To nie jest ten, który zawsze potakuje i mówi: tak, pozwól mi to załatwić. Powiem ci wprost, im bardziej jesteś przewidywalny, tym bardziej stajesz się niewidzialny. Miły facet nigdy się nie wycofuje, nigdy jej nie wyzywa, nigdy nie mówi nie.
Staje na głowie, by zapewnić jej komfort, a robiąc to staje się zapomniany. Teraz najlepsze. Nie chodzi o to, że kobiety nienawidzą miłych facetów. Chodzi o to, że życzliwość bez charakteru nie ma wagi. Pomyśl o tym. Kiedy ostatnio ktoś był magnetycznie pociągany do wycieraczki? To, co ona czuje do miłego faceta, to kontrola. A kontrola jest śmiercią tajemnicy, napięcia i emocjonalnego ognia. Jeśli może przewidzieć każdy twój ruch, jeśli wie, że będziesz tam bez względu na wszystko, nie czuje się zmuszona, by cię wybrać. Wie, że poczekasz. Nie jesteś wyzwaniem, jesteś gwarancją. A nikt nie ekscytuje się tym, co jest gwarantowane. Kobiety są istotami emocjonalnymi. Pragną kontrastu. Chcą mężczyzny, który jest ugruntowany, ale nie bierny, miły, ale nie bezwolny, dostępny, ale nie zdesperowany. Pozwól, że cię zapytam. Czy kiedykolwiek byłeś facetem, któremu się wyżalała na swojego faktycznego chłopaka? Siedzisz tam, słuchasz jej narzekań, gryziesz się w język, myśląc, gdyby tylko zobaczyła, jak ja ją traktuję. Ale to jest pułapka. Tak kończysz jako emocjonalne zwierzę wsparcia, a nie mężczyzna, którego pożąda. Bycie dobrym facetem nie jest złe, ale bycie miłym facetem, który za wszelką cenę unika napięcia, to emocjonalne samozaparcie. To tłumienie własnych potrzeb i standardów w nadziei, że zostanie nagrodzony miłością. Ale przyciąganie tak nie działa. Ona nie liczy twojej życzliwości. Ona czuje energię, którą wnosisz. A jeśli ta energia jest cicha, niepewna, poszukująca aprobaty, jesteś skreślony. Miły to ustawienie domyślne. Jest oczekiwany. To jest minimum. To, co cię wyróżnia, to siła, kierunek, zdolność powiedzenia „to mi nie odpowiada” i odejścia, jeśli trzeba. To tworzy polaryzację. To tworzy szacunek, a szacunek jest fundamentem pożądania. Stoicyzm uczy nas, że spokój mężczyzny nie może być zależny od innych. Dotyczy to także kobiet. Jeśli ciągle czekasz na jej uznanie, aby poczuć się kompletnym, już oddałeś swoją moc. Marek Aureliusz nie błagał o walidację. Budował siebie od wewnątrz po cichu, nieustępliwie. Oto prosta zmiana. Przestań krążyć wokół jej życia jak satelita. Zacznij żyć jak gwiazda we własnym wszechświecie. Jeśli pasuje, to pasuje. Jeśli nie, nie kurczysz się, tylko rozszerzasz. Ta zmiana energii jest potężna. Zmienia cię z rezerwy w cel, z tolerowanego w niezapomnianego. Więc jeśli utknąłeś w pułapce miłego faceta, niech to będzie moment, w którym się z niej wydostaniesz. Nie przez stanie się zimnym, nie przez udawanie, ale przez stanie w swojej wartości i zaprzestanie wymieniania swojego czasu, uwagi i energii na nikłą nadzieję, że zostaniesz wybrany. Skomentuj poniżej. Widziałem to, jeśli kiedykolwiek byłeś tym, do którego dzwoniła, dopóki nie pojawił się ktoś lepszy. I pamiętaj, kiedy przesta